Cześć, mamo! Mamo, jesteście? Cześć, dziewczyny! Po co dzwonisz, jak już weszłaś? Ja nie dzwonię. Może się dzwonek zawiesił, jak wpisywałam kod. O, pani listonosz, dzień dobry. Dzień dobry, szukam pana Michała. Odbiorę, jestem jego żoną. Proszę tutaj o podpis. Dziękuję bardzo, miłego dnia. A gdzie jest tato? Powinien być w kuchni, siedzi nad papierami. To daj, zaniosę mu, przywitam się z nim od razu. Dobrze, córciu. To z sądu? Wezwanie? Co to takiego? Cześć, tato! O, cześć, córeczko, cześć, wnusiu. Co tam u was? A, stwierdziłam, że przyjadę was odwiedzić jeszcze przed wyjściem do przedszkola. Mamy dzisiaj bardzo długi dzień. Chciałam zapytać, co robicie po pracy. Może zjedlibyśmy razem obiad? Jasne, jeśli się w miarę sprawnie wyrobię, czemu nie? Proszę, przy okazji spotkałam listonosza, to list do ciebie. List do mnie? Tato, co to takiego? To z sądu jest napisane wezwanie. Czyli jednak Aneta nie odpuściła. Aneta? Za co ona cię wzywa do sądu? Poczekaj, córciu. Wzywa się pana Michała do złożenia wyjaśnień. O nie! Muszę się dzisiaj zgłosić do sądu. Dlaczego ja to dostałem tak późno? Ale o co chodzi? Kochanie, mam mały problem z Anetą. Ona chce, żebym spłacił wszystkie zaległe alimenty z tych lat, w których nie wiedziałem, że mam córkę. Czy ona jest niepoważna? Czy ona zdaje sobie sprawę z tego, ile to będzie pieniędzy? No właśnie zdaje sobie sprawę, dlatego o to wnioskuję. Mama o tym wie? Pokątnie, ale niezupełnie. No to chyba czas najwyższy jej powiedzieć. Co się dzieje? Co wy tutaj tak knujecie? Co to za miny? Dostałem wezwanie do sądu. Muszę się dzisiaj zgłosić o 15 w celu złożenia wyjaśnień dotyczących sprawy alimentacyjnej. Aneta znowu w akcji! Ach, a już myślałam, że po tym akcie dobroci w naszą stronę w postaci... Ach, szkoda gadać. Nie chcę nawet myślami wracać do tego pobytu w szpitalu, ale naprawdę wtedy myślałam, że ona chce dla nas naprawdę dobrze. Ale teraz chce nas wycyckać z wszystkich pieniędzy? Co ja mam teraz zrobić? Tato, musisz znaleźć jakiegoś dobrego prawnika. Ona sama, będąc prawnikiem, będzie wiedziała, jak uderzyć w najczulszy punkt względem sędziego. Właśnie ja mam inne zdanie. Wydaje mi się, że sędzia nie będzie tak w 100% patrzył na jej zdanie, bo jednak ona zna wszystkie kruczki prawne i tak dalej. Może właśnie tata powinien bronić się sam, albo ewentualnie skorzystać z jakiegoś adwokata z urzędu.
Nie wiem, mamo, nie wiem, ale to sprawa dużej rangi. Zdajesz sobie sprawę, ile wyniosą was takie alimenty przez te wszystkie zaległe lata? Nawet nie chcę sobie tego wyobrażać. Czemu ty w tym wszystkim jesteś taka spokojna? Za dużo nerwów już było. Ja już naprawdę nie mam siły się denerwować. Zagadam z Marzeną, może z dyrektorem, może znają kogoś, kto by nam pomógł w tej sytuacji. Jesteś pewna, że chcesz w pracy opowiadać o tak prywatnych problemach? Kochanie, nawet nie zdajesz sobie sprawy, z czym tam czasami ludzie przychodzą. No nic, na mnie już czas. Oczywiście pojadę z tobą do sądu, kochanie. Nie martw się. Kurczę, Majka, nie spodziewałem się tak stoickiego spokoju u mamy. Ja też nie. Cześć, Marzenko. Cześć, kochanie, jak ty ładnie dzisiaj wyglądasz. Ach, nie zupełnie dobrze się czuję w tej stylówce. To spódniczka po mojej mamie. No cóż, widać, że trochę babcina, ale tobie wszystko pasuje. Jesteś teraz mocno zajęta? Możesz przyjść do mnie? Oczywiście, mogę sobie zrobić małą przerwę. Co tam? Aneta się jednak odpaliła. Myśleliśmy, że to było tylko ostrzeżenie, ale nie. Co tym razem się stało? Michał dostał dzisiaj rano wezwanie do sądu. Wyobraź sobie, że na dzisiaj, więc nawet nie dała mu szans, żeby się wcześniej przygotować. Co za menda, ona doskonale wiedziała, jak to zrobić. Przecież sama jest prawnikiem. Dlatego też nie chciała, żeby Michał znalazł sobie kogoś i żeby się wspomógł. Na moje taka sprawa alimentacyjna jest do wygrania. Przecież jeśli Michał nie miał pojęcia o istnieniu tej córki, a dowiedział się o niej dopiero po tylu latach, to tak naprawdę ona wyrządziła mu większą szkodę moralną niż on. No właśnie, przecież gdyby miała problemy finansowe, to wcześniej wnioskowałaby o alimenty. Nie wiem, jak to rozegrać. Znasz jakiegoś adwokata z urzędu? Nie chciałabym wyjeżdżać z płatnym prawnikiem. Wydaje mi się, że wtedy Aneta się rozwścieczy i wymyśli coś jeszcze gorszego. Poczekaj, poczekaj, coś mi przychodzi do głowy. Miałam kiedyś taką jedną klientkę, ale nie wiem, czy to był protokolant z sądu, czy właśnie prawnik. Poczekaj chwilę, zadzwonię. Tylko jak ona się nazywała? Dobra, mam ją. Dzień dobry. Z tej strony Marzena Kowalska. Nie, nie, nie dzwonię z ofertą. Mam do pani jedną bardzo dużą prośbę. Załatwione, Dorotka. Żartujesz? Nie żartuję. Urwij się teraz na 2 godzinki, jedź, pogadaj z nią i powiedz, co jest 5 w tej sprawie. Myślę, że stanie za tobą murem. Ma u mnie duży dług wdzięczności. Nawet nie masz pojęcia, jak się cieszę. Co ty dla mnie zrobiłaś, kobieto? Dziękuję, jesteś najlepsza na świecie. Od tego ma się przyjaciół, kochanie. Dzień dobry, pani Lidia? Tak, dzień dobry, w czym mogę pomóc? Dzwoniła do pani moja przyjaciółka, Marzena. Ach, tak, tak, już wszystko wiem. Dzień dobry. Zaproponuję pani coś do picia. Kawę, herbaty, może wody?
Nie, na razie dziękuję. Proszę mi powiedzieć, co panią sprowadza. Nietypowa sprawa, w sumie dla pani to codzienność. Mam mały problem, w zasadzie to mój mąż ma problem i nie do końca wiedziałam, gdzie szukać pomocy. Rozumiem, że chodzi o jakąś sprawę sądową. Dokładnie tak. Nie rozmawiać tutaj, czy wyjdziemy? Nie, spokojnie. Może, żeby było nam troszkę lepiej, to skorzystamy z gabinetu kolegi detektywa. Dziękuję. Hej, mogę sobie tutaj porozmawiać z klientką? Tak, ja właśnie wychodzę. Na razie. Proszę, niech pani sobie usiądzie. Dziękuję. Zamieniam się w słuch. Chodzi o to, że mój mąż dobrych kilka lat temu, a nawet i kilkanaście, trochę pobłądził. Związał się z panią Anetą. No i owocem tego romansu niestety było dziecko. Ach, takie sprawy to my doskonale znamy. Dobrze, słucham dalej. No i okazało się, że pani Aneta się do tego nie przyznała. Latami ukrywała, że ma córkę razem z moim mężem. Dopiero później, po latach, jak okazało się, że jej córka potrzebuje przeszczepu, odezwała się do Michała i poprosiła go o pomoc. Oj, czyli jednak w drastycznych warunkach dowiedział się o tym, że jest ojcem. Tak, my już mieliśmy założoną rodzinę, dwójkę dzieci. Dla mnie to był ogromny szok. Na początku nie mogłam się z tym pogodzić. Jasne, rozumiem, dla każdego to byłby szok. No i okej, sprawa się rozmyła. Mój mąż pomógł tej dziewczynie. Wszystko było w porządku. Nawet w międzyczasie ja przeszłam bardzo skomplikowaną operację i chorobę onkologiczną, w której to ona zdecydowała się mi pomóc i być dawcą. Wow, to bardzo szlachetne z jej strony, że pomogła żonie swojego byłego partnera. Owszem, myśleliśmy, że może przemyślała, że może chciałaby być dobrym człowiekiem. Zazwyczaj nie słynęła z dobrej opinii. No ale okej, ta sprawa również się rozmyła. Długo była cisza. A co teraz się wydarzyło? Okazało się, że ma jakiś duży problem finansowy i proszę sobie teraz wyobrazić, że ona zawnioskowała do sądu o zwrot przez mojego męża wszystkich zaległych alimentów za lata, w których nie wiedział, że ma córkę. Jej, tak mi przykro. Bardzo się boimy, że ta sprawa jest nie do wygrania. W końcu te pieniądze jej się należały. Ale czy w tej sytuacji, jeśli on nie wiedział o istnieniu tej córki, to w jaki sposób miał sprawować obowiązek alimentacyjny? Ona nigdy w życiu wcześniej tego nie zgłaszała. Rozumiem. Kwestia bardzo sporna. Według prawa powinien to zwrócić, ale szczerze powiedziawszy, porozmawiam z sędzią. Wydaje mi się, że uda się to wygrać. Mój mąż dostał wezwanie na dzisiaj. Nie wiem, czy zdążymy zrobić cokolwiek. Dobrze, zerknę w dokumentację, porozmawiam z sędzią i myślę, że da się coś z tym zrobić. Spróbujemy chociaż zmniejszyć troszeczkę sankcje, tak żeby mąż nie musiał spłacać za wszystkie lata.
Dziękuję pani bardzo. Naprawdę nie wiem, co bym bez pani zrobiła. W zasadzie to też bez mojej przyjaciółki Marzeny, która mi panią poleciła. Mam u pani Marzenki bardzo duży dług wdzięczności. Jeśli mogę pomóc jej przyjaciółce, to zrobię wszystko, żeby to zrobić. Proszę mi wierzyć, myślę, że ta sprawa będzie do wygrania, ale nie obiecuję stuprocentowego sukcesu. Dziękuję pani bardzo. Czy jak mąż przyjedzie do sądu, to mógłby się na panią powołać? Oczywiście, niech podejdzie do mnie, do mojego biurka. Dziękuję pani bardzo, jeszcze raz. O, kochanie, dobrze, że cię zastałam. Właśnie wychodzę do sądu. Myślałem, że pojedziesz ze mną. Długo cię nie było, no i nie chcę się spóźnić. Ja właśnie stamtąd wracam. Z sądu? Po co tam byłaś? Uwierz mi, że chciałam zrobić wszystko, żeby ci pomóc. Rozmawiałam w pracy z Marzeną, no i okazało się, że ma znajomą w sądzie, panią protokolantkę, która jednocześnie jest prawnikiem. Zaznajomiłam ją z całą sytuacją, wie co robić. Postara się również porozmawiać z sędzią, tak aby jak najbardziej załagodzić sytuację. Myślę, że Aneta się tego nie spodziewa, że też będziesz miał małe plecy w sądzie. Naprawdę, kochanie? Nie spodziewałem się, że uda ci się cokolwiek załatwić. Ja też się nie spodziewałam, ale pani tak się przejęła naszą sytuacją, że powiedziała, że zrobi wszystko, żeby nam pomóc. Ponoć ma u Marzeny bardzo duży dług wdzięczności. My się tej twojej Marzence to chyba do końca świata nie wypłacimy, jak jej się uda rozwiązać tą sprawę. Może nie w 100%, ale myślę, że mocno załagodzić. Chodź, jedźmy już, bo faktycznie się spóźnimy. Poczekam na ciebie, a ty powołasz się na naszą dzisiejszą rozmowę. Dziękuję, kochanie. We wcześniejszych odcinkach wiedzieliśmy, że Aneta jest bezwzględna, ale nikt nie spodziewał się, że będzie chciała Michała sprowadzić na aż takie manowce. Chce wykorzystać go finansowo do granic możliwości i zażądać spłaty alimentów za wszystkie lata, w których nie wiedział i nie miał pojęcia o tym, że ma córkę. Myślicie, że uda mu się wygrać tę sprawę? Ja bardzo trzymam kciuki za Michała. Mam nadzieję, że wy też.